A ja sobie hoduję gołębie w Czemiernikach nad moim stawikiem. Choć znajomi mówią dziś do mnie, że to hobby z innej epoki, a ja drobię.
Witamy serdecznie w Czemiernikach, już tradycyjnie w hodowli polskich gołębi dalekodystansowych Military Rogala. Na początku chciałem serdecznie pozdrowić chyba najmłodszego fana mojego kanału na YouTube, Jakuba Wano ze Słowacji. Jego tato hoduje polskie gołębie dalekodystansowe Military Rogala i jak właśnie mówi jego tato, że Jakub razem z nim śledzi mój kanał, oglądają wszystkie moje filmy i Jakub już sobie nuci refren piosenki po polsku, a ja sobie hoduję gołębie. Także serdecznie Cię, Jakub, pozdrawiam z Czemiernik. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia. Szanowne koleżanki i koledzy, dzisiaj jest taki smutny dzień w mojej hodowli, ponieważ dzisiaj moją hodowlę opuszcza 14 gołębi, 14 bardzo dobrych gołębi, ale w tych 14 bardzo dobrych gołębi są dwa wybitne gołębie, które pojadą do Azji. Jak widzicie, trzymam w ręku Sokratesa, zwycięskiego gołębia z lotu San Sebastian, 2050 km. Sokrates wygrał ten lot. Na drugim miejscu był gołąbek z Włoch, a na trzecim gołąbek z Rumunii. Hodowcy z Azji koniecznie chcieli Sokratesa mieć u siebie i dlatego właśnie Sokrates opuszcza moją hodowlę. Bardzo dobrze spisują się dzieci po tym gołąbku. W tym roku dwa jednogniazdki po Sokratesie na wspólnym gołębniku na Teneryfie przeleciały cały program lotowy i z finału zajęły 55. i 63. miejsce. Także bardzo dobry lotnik, no i bardzo dobry też rozpłodowiec. Jest trochę gołębi w Polsce po Sokratesie, jest i trochę tych gołębi na świecie, za granicą. Także szanujcie te gołąbki, bo już za wiele tych gołębi nie będzie. Także Sokrates, zwycięzca lotu San Sebastian, opuszcza moją hodowlę. Drugim wybitnym gołębiem, który jedzie do Azji, jak już widzicie, jest to Watykańczyk.
Uważam, że jest to jeden z najlepszych gołębi dalekodystansowych, które mi się udało wyhodować. Jeden z najlepszych gołębi dalekodystansowych nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Ten gołąbek również uczestniczył w locie z San Sebastian, 2050 km. Zajął drugie miejsce w Polsce, zaraz za Sokratesem, a czwarte z wszystkich gołębi. Watykańczyk również brał udział w locie właśnie z Watykanu, też wrócił w konkursie, też z trudnego, z ciężkiego lotu. Niewiele gołębi wróciło wtedy z Watykanu, jak również brał udział w locie z kanału La Manche, też z trudnego lotu, z ciężkiego i też właśnie wrócił w konkursie. Także na pewno wybitny gołąbek, który też właśnie odjeżdża do Azji. Tak jak już wielokrotnie mówiłem, jeżeli się chce, żeby hodowla była rozpoznawalna nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, muszą właśnie być też wybitne gołębie z takiej hodowli. Jak wszyscy wiemy, Elza jest na Tajwanie, Major jest w Chinach, Sara jest w Indiach, w Indiach jest też Diana i Hetman, także już większość tych moich wspaniałych gołębi jest poza granicami naszego kraju i myślę, że tam właśnie będą rozsławiać polską hodowlę gołębi dalekodystansowych Military Rogala. Także Watykańczyk i Sokrates odjeżdżają do Azji. Na dzisiaj to tyle. Serdecznie pozdrawiam Czemiernik, hodowców z Polski, z całego świata. Wszystkiego dobrego, dobry lot. Dziękuję bardzo.
I gołębią pocztą do nieba ślę jak dawniej ludziom życzenia.